Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami, za sterami Puszczy Niepołomice. Wróćmy do zadań. Mamy minus cztery miliony na minusie. Mieliśmy osiągnąć zysk na poziomie trzech milionów. Będzie ciężko. Ściągnij dwóch juniorów, którzy no, przebiją się do składu. Może być ciężko. Aktualna pozycja jeden tutaj jak najbardziej spoko. Z tymi dwoma juniorami może być problem. Pięć czystych kont w pięciu meczach wyjazdowych w sezonie. Na razie w jednym. No tutaj może być problem z, z tą kasą, ale zobaczmy też na zespół i tutaj jak prezentują się kontrakty, bo tutaj musimy sobie te finanse pilnować. Po jednym roku mają piłkarze, no widać, że podstawowi, więc tu będziemy pewnie przedłużać. Alcho raczej nie, chcielibyśmy, żeby został sprzedany. Potrzebujemy tutaj zwolnienia kontraktu, zwolnienia jego odnośnie jego pozycji. No i teraz, czy będą, czy będą wyprzedaże? Fornalczyk, Pawłowski. No, Pawłowski nie przedłuża kontraktu, więc na ten moment nie. No szkoda, szkoda. Aladin. Zastanawiam się, czy Otuali od nas nie odejdzie. To byłyby dwa miliony. Na razie Otuali nie dostaje zbyt wielu szans. Może, może w tym spotkaniu z Piastem Otuali będzie tą osobą, która wyjdzie i dostanie kilka minut. Teraz pytanie, którego zawodnika zdjąć, którego zawodnika zdjąć, może Tripowskiego. I tutaj Otuali Bochinokio może wystąpić na prawej stronie, więc nie ma obawy. Ruszamy w takim razie po kolejne zwycięstwo. Mam nadzieję, że tak będzie. Przy podejmujemy u siebie Piasta Gliwice, czternasta pozycja Piasta, pierwsza pozycja Puszczy Niepołomice i to jest ten moment, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie tutaj no, rozegrać bardzo dobre zawody, no i utrzymać się w roli lidera, lidera. Fajnie byłoby odskoczyć rywalom. Tutaj Lech Poznań na pewno będzie nas naciskał, no i na pewno, na pewno, to może nie jest pewne, ale już w tym sezonie z Lechem Poznań straciliśmy punkty, dość wysoko przegraliśmy, chyba cztery jeden bodajże, więc nie chciałbym powtórki z tamtego spotkania. No i tutaj musimy uważać. Fornalczyk, Fornalczyk do banku, jest Verdonk, Holendrzy Zagościli się na dobre, zadomowili się w składzie Puszczy. Teraz Lebin, Lebin jest i Francuz, Lebin, dobrze, strzał, Lebin, jeszcze dobitka, no, piłka na ziemi, ale Bykowski wybija tą piłkę daleko, Lebin, świetna okazja na zdobycie pierwszej bramki w tym spotkaniu. Teraz dośrodkowanie, aj, walczy tam Wdowiak, który przebił się do składu, posadził na ławce świetnego Exposito. Fornalczyk niestety faulował. Niestety faulował. Na razie ciężko po tych pierwszych dziewięciu minutach powiedzieć cokolwiek o tym spotkaniu. Cokolwiek, co, która drużyna ma przewagę, która drużyna lepiej konstruuje tę akcję, ponieważ po tych dziesięciu minutach no nie mamy jeszcze takiego pełnego obrazu. Na razie gra przeważnie w środku pola, teraz Kaput, dobrze sobie piłkarze radzą, ale jest Lebin, który zatrzymuje ten atak. Struski, ma chwilę Struski, podanie do Lebin, jest Fornalczyk, który tutaj czeka, czeka, jest zawieszony, czeka na kolejne podanie. Listowski do Kędziora, Kądzior do Pyrki, Pyrka na spalonym niestety, ale była szansa na wprowadzenie tej piłki w pole karne, szkoda, że zmarnowana. Harut, Harut, daleka piłka, trzeba szybko przejąć, trzeba szybko e, opanować tą piłkę. Teraz Listowski przejął, ale niestety e, krótko cieszyliśmy się z e, piłki przy nodze. Harut. Zobaczymy, jak defensywa Piasta poradzi sobie z ofensywą, z ofensywą e, Puszczy Niepołomice. Struski. Struski wszedł przebojem do pierwszego składu, dostał w końcu szansę pokazania swojego potencjału przed trenerem Frankiem Kole. No i tutaj odważnie, odważnie wszedł do składu, prowadzi tą grę Puszczy Niepołomice. Nie wszystkie spotkania ma dobre, ale większość spotkań naprawdę zagranych, zagranych bardzo w porządku. Teraz Pyrka, Pyrka, odegranie do Lebin, Lebin, no i tutaj bramkarz Piasta naprawdę szapoba za tą interwencję. Lebin mógł tym strzałem wyprowadzić drużynę Puszczy na prowadzenie. Teraz Struski, o nim była mowa przed chwilą, próbował zaskoczyć bramkarza Piasta, mogło się to udać, ten strzał no, mógł dotrzeć do bramki, do bramki Piasta. Teraz Listowski, Plach jednak nie myli się i tym razem. Pyrka. Dobrze, Pyrka, jest Kądzior do Lebin, Lebin, Struski, piłka do Fornalczyka, Fornalczyk, tam Banku wchodził, Banku wchodził na tą stronę, Wdowiak, mamy jeden zero, Ale chyba spalony, chyba Wdowiak był na pozycji spalonej, tak jest, Mateusz Wdowiak był na pozycji spalonej, szkoda, szkoda tej straconej akcji. To był pierwszy strzał, trzydziesty pierwszy strzał, który chyba doszedł do bramki, trzydziesta druga minuta, więc nie jest najlepiej. Na razie Piast bez większych problemów torpeduje te ataki, te ataki drużyny Puszczy Niepołomice. Gramy u siebie, więc na pewno dwunasty zawodnik pomoże, na pewno Listowski czeka na to podanie, ale znowu Wdowiak na pozycji spalonej. Nie jest dobrze. Struski. Struski pomylił się, pomylił się, dając, dając szansę, dając szansę Piastowi na bardzo fajny kontratak, ale jest Verdonk, dobry powrót naszego obrońcy. Piłka do Kądziora, Kądzior, jest Lebę, Kądzior, znowu będzie próbował się tutaj wysłużyć Pyrką, Pyrka do Lebę, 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 delikatne podbicie, ale do kogo? Faulowany Lebę w polu karnym, czterdziesta druga minuta i oby teraz Listowski, bo pewnie zapewne on podejdzie do tej piłki. Lebę faulowany, tak jest. Tutaj pewne, pewna interwencja, pewna interwencja bramkarza, obrońcy Piasta. Tu, tu, tu. No dobra. Ajajajajaj, zmarnował, zmarnował ten rzut karny Listowski. Nie najlepszy, nie najlepsze wykonanie w trybuny. Tutaj te rzuty karne powinniśmy zdecydowanie przećwiczyć. Struski, Pyrka, a i faulowany Pyrka, czterdziesta piąta minuta. Posiadanie piłki, jak widzicie, Piast na swojej połowie bardzo dobre, ale muszą teraz wracać. Puszczony Bykowski, sam dośrodkowanie, jest Labrowicz, jeszcze walczy, jeszcze Fornalczyk i mamy pierwszą połowę za nami. czterdziesta piąta minuta minęła, rzut karny zmarnowany, mogliśmy prowadzić. Statystyki na korzyść Puszczy, dokładność podań troszkę lepsza, dziewięćdziesiąt procent. Walczymy cały czas, żeby ta skuteczność podań była, no, można powiedzieć, że praktycznie stuprocentowa. Tutaj na pewno nad tym pracujemy, żeby z każde, w każdym meczu te podania były coraz dokładniejsze. Musimy jeszcze na pewno dużo, dużo zrobić teraz. Świetny, świetny odbiór banku, ale co robi Amajew? Co robi Amajew, to tylko on wie. Dobrze, teraz zgarnął piłkę banku do Fornalczyka i będzie szansa na kolejny kontratak i piątą okazję z ramienia Puszczy Niepołomice, ale jeśli chodzi o podania, no właśnie, podania Lebę, Tutaj ten zawodnik właśnie chyba ma najskuteczniej, jest najskuteczniejszym graczem na ten moment. Fornalczyk szuka dośrodkowania piłkarzy Puszczy. Piłka do Lebę. Lebę zgasił tą piłkę przy nodze. On umie zakiwnąć w polu karnym, umie tą piłkę przytrzymać, ale nie tym razem. Teraz świetnie Struski. Dobre wejście. Fauluje. Wdowiak Exposito. Jeszcze nie. Listowski. Dzisiaj piłka do Struskiego. Struski. Dobrze się tutaj zachował Struski. Wychodzi Wdowiak. Właśnie do niego piłka. No i tracimy, tracimy, tracimy tą piłkę, tracimy też czas. Banku Amajew, tutaj Amajew sobie świetnie radzi w tym spotkaniu. Amajew, Banku, Labrowicz, ta piłka ucieka, jest Pyrka do Kądziora, sześćdziesiąta minuta, jest szansa, żeby tutaj skutecznie przeprowadzić ten kontratak. Piłka do Banku, Banku do Fornalczyka, Fornalczyk wraca. Straszne zagęszczenie tych zawodników w niebieskich koszulkach w polu karnym. Teraz próbował jeszcze Struski pchnąć tą piłkę do, do jednego z zawodników, do jednego z zawodników Puszczy Niepołomice ustawionych z przodu. Dobrze Banku. Kolejna próba podania nieudana. Teraz niestety Amofa, puszczony Mucha, Labrowicz, ratuje to Labrowicz. Jest jeszcze piłka utrzymana w polu, Banku wraca. Dobrze blokuje, no i będzie, będzie szansa na, dla zmienników. Lebę zejdzie, wejdzie Odegaard, Hinokio, tak jak mówiłem, za Kądziora, Otuali, Otuali wejdzie za Wdowiaka. siedemdziesiąta minuta. Możliwe, że na boisku też pojawi się Exposito w kolejnych minutach. Kolejny rzut rożny, siedemdziesiąta minuta. Drugi rzut rożny, tym razem inne rozegranie, inny wariant rozegrania, to piłka daleko, ale wprost w rękawice Labrowicza. Fornalczyk, Fornalczyk, wyjście Fornalczyka zablokowane. Teraz sporo tych akcji ofensywnych. Labrowicz, Labrowicz, świetnie interweniuje Labrowicz, wprost pod nogi swojego zawodnika. Wypuszczona piłka do Hinokio, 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 jest Listowski, jest Otuali, pierwszy kontakt pił-, z piłką tego zawodnika, Struski, Fornalczyk i teraz to oni gnają na bramkę, na bramkę prowadzoną, na bramkę przez Płacha, Otuali. Mamy pierwszą bramkę w siedemdziesiątej siódmej minucie. Otuali tylko wszedł na boisko i po siedmiu minutach zdobywa pi-, pierwszą, no chyba nie, chyba nie, chyba nie pierwsza bramka, ale na pewno ważna bramka dla Puszczy Niepołomice. Dobra zmiana. Nos Franka Kole nie zawiódł.
Listowski, Exposito. A wpuśćmy Exposito, niech pogra z Otualim. Świetna, świetna brameczka i tutaj szapoba dla Otualiego. Teraz Struski, Otuali, Otuali jeszcze, jeszcze z Fornalczykiem wymieniają podania. Exposito gdzieś tam jest na środku, Exposito, no i niestety musimy wracać, musimy wracać. Struski, Struski, piłka do Bykowskiego, Bykowski, Amofa wyjaśnia ten atak piłkarzy Piasta Gliwice. Dalekie wybicie, nie ryzykował, nie ryzykował zawodnik, nie ryzykował zawodnik Puszczy Niepołomice. Dobra piłka teraz do Fornalczyka. Mają czas, mają czas, spokojnie tą piłkę rozgrywają. Jest Pyrka do, do Hinokio. Hinokio przedłuża do Exposito, jest Otuali, Otuali, jest Exposito. No i próbowali, próbowali tutaj coś więcej zamieszać piłkarze, piłkarze Frank, podopieczni Franka Kole, ale teraz muszą uważać, bo Krasnew, Amofa traci futbolówkę przy nodze. Teraz dobra piłka, Labrowicz. Mamy koniec tego spotkania, jeden zero po bramce Otualiego. Wychodzimy na prowadzenie. Pięknie utrzymujemy raczej to pierwsze, pierwszą pozycję w tabeli. Mecz nie mógł się podobać. Próby podań sto, dokładność podań osiemdziesiąt pięć, widać spadła pojęcia statystyki Otuali, Labrowicz, Hinokio. Dobra opcja na tą prawą stronę. No. Większe skupienie na pewno będzie wymagane przy kolejnych spotkaniach, ale nie było źle. dwadzieścia siedem punktów. Hinokio, Hinokio, Hinokio. Widać, że nie jest Hinokio widać, że nie jest zadowolony. Comiesięczny raport o juniorach. Jeszcze ci juniorzy nie są nam na ten moment w składzie, no nie chcę użyć słowa potrzebni, ale na ten moment wydaje mi się, że nie potrzebujemy wzmocnień. dwadzieścia siedem punktów, Lech Poznań atakuje, dwadzieścia pięć. Mamy, obie drużyny mają zaległe mecze, więc tutaj nasza, nasza porażka z Wartą może sprawić, że Lech Poznań bez większych problemów pójdzie, pójdzie do przodu, pójdzie przed siebie, a musimy mieć na, na uwadze musimy mieć na uwadze to, że no tych meczów do końca jest jeszcze sporo, więc będziemy próbowali, będziemy próbowali za każdym razem dawać siebie wszystko. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się, cześć.